Siemano, ja jestem Mateusz, witam Was i zapraszam na dzisiejszy film. Bartosz Bereszyński zadebiutował, jednak Napoli odpada po rzutach karnych. Cudowny gol Elliotta, awans Liverpoolu i ciemność na stadionie. Prezes Kulesza potwierdził, mamy nowego trenera. Klub blokuje transfer Jakuba Kiwiora. Memphis Depay dogadał się z Atletico Madryt. Manchester United coraz bliżej zmiany właściciela. Szymon Marciniak został pominięty przez FIFA. Cristiano Ronaldo kapitanem na pojedynek z Paris Saint-Germain, a w La Lidze V A R zaliczył gola z pozycji spalonej. Jak do tego doszło? Oczywiście zachęcam do dołączenia do nas i subskrybowania tego kanału. Jeżeli jesteście kibicami piłki nożnej, to koniecznie dołączcie do nas. Te dwieście pięćdziesiąt tysięcy osób nie mogło się mylić. Życzę Wam miłego dnia, zapraszam do oglądania, ale najpierw. Partnerem tego filmu jest gra Footballteam. To idealna okazja, aby rozpocząć swoją przygodę z wirtualną piłką nożną, ponieważ niedawno wystartował nowy serwer, na którym wspólnie możemy pograć. W opisie tego filmu znajduje się link, dzięki któremu możecie założyć konto i otrzymacie dwieście punktów energii na start. A gdy już to zrobicie, to zapraszam do nowego klubu, który niedawno założyłem, Gang z YouTube'a. Ostatnio gra została okraszona nawet w głosowe komentarze spotkań. Wczoraj Bartosz Bereszyński zaliczył swój debiut w barwach Napoli. Polski obrońca od pierwszej minuty pojawił się na boisku w meczu Pucharu Włoch z Cremonese. Z kolei Piotr Zieliński ten mecz rozpoczął na ławce rezerwowych, ale pod koniec meczu pojawił się na boisku. Napoli zagrało w specjalnych koszulkach z wielkimi ustami. Jest to akcja charytatywna, bowiem koszulki zostaną wylicytowane, a dochód przeznaczony na szczytne cele. Wracając do rywalizacji, to Napoli odpadło po serii rzutów karnych. Stracili prowadzenie w osiemnastej minucie, ale udało się ponownie złapać remis. Zagrali jednak w rezerwowym składzie, co na pewno przełożyło się na obraz tego meczu, jak i na sam wynik. Co więcej, to od setnej minuty grali w przewadze jednego zawodnika, ale tego nie zamienili na swoją korzyść. Do kolejnej rundy Pucharu Anglii awansował Liverpool. jeden do zera pokonali Wolverhampton po naprawdę cudownym uderzeniu Elliotta z dystansu. Wyśmienita bramka, no takie trafienia to możemy oglądać w kółko. W trakcie tego meczu przy akcji ofensywnej Wilków tak nagle zgasło oświetlenie na stadionie. Co prawda po chwili wróciło, no ale akcja gospodarzy została przerwana. Mamy nowego selekcjonera. Wczoraj prezes P Z P N Cezary Kulesza w rozmowie z T V P Sport przyznał, że decyzja już zapadła. Mogę oficjalnie potwierdzić, że będzie to selekcjoner zagranicy. Mamy wstępne porozumienie. Trener otrzymał od nas ofertę kontraktu i teraz czekamy na kontakt z jego strony oraz akceptację przesłanej umowy. Niestety nie mogę Państwa poinformować o tym, kiedy nowy selekcjoner zostanie zaprezentowany, ponieważ sam tej daty jeszcze nie znam. Musimy dopiąć sprawy formalne. Dopiero później zaplanujemy konferencję prasową. Nie chcę rozwodzić się nad tym, ilu kandydatom się przyglądaliśmy. Najważniejsze jest to, że znam już nazwisko nowego trenera naszej kadry.
Skoro oferta została już złożona, to pewnie wcześniej wszystko już ustalono i podpisanie umowy jest tylko kwestią czasu. Media podają, że to na pewno nie będzie Steven Gerrard, który został odrzucony przez P Z P N ze względu na swoje małe doświadczenie, ani także Hervé Renard, który miał odmówić prowadzenia naszej kadry. Z tego wynika, że pozostały tylko dwa nazwiska, czyli Paulo Bento, a także Władimir Petkowicz. Osobiście wydaje mi się, że prezes Kulesza raczej zdecydował się na Bośniaka, ponieważ z innym Portugalczykiem mieliśmy już niemałe problemy. A jakie jest wasze zdanie na ten temat? Nowym trenerem będzie Petkowicz czy Bento, a może nawet ktoś inny? Dajcie znać na dole w komentarzu. Jakub Kiwior w tym momencie jest podstawowym defensorem naszej reprezentacji, ale także jego obecnego klubu, czyli Spezii. Nie dziwi więc, że zainteresowanie jego osobą jest duże, a włoskie media wczoraj podały, że Spezia odrzuciła ofertę Borussii Dortmund. Ponoć niemiecki klub wysłał propozycję na dwadzieścia dwa miliony euro, co osobiście uważam za naprawdę bardzo dobrą kwotę, ale jak widać władze włoskiego klubu uważają, że to zdecydowanie za mało. Swoją drogą to Spezia w tym sezonie jest dość blisko strefy spadkowej, no i pomoc takiego zawodnika, jakim jest Jakub Kiwior, będzie niezbędna, aby utrzymać się w Serie A. Dlatego też decyzja o niesprzedawaniu polskiego obrońcy w tym okienku transferowym nie powinna nas dziwić. Temat odejścia Memphisa Depaya tak naprawdę powraca przy każdym kolejnym okienku transferowym. Ostatnio o tym było głośno wraz z przybyciem do F C Barcelony Roberta Lewandowskiego. Holender wtedy musiał oddać mu numer dziewięć i choć mówiło się, że teraz to jest już jego koniec w Barcelonie, to Memphis Depay zdecydował się jednak pozostać w klubie. Mamy kolejne okienko, no i też kolejną informację o jego potencjalnym transferze, tym razem do Atletico Madryt. Hiszpańska marka podała, że ustalił on już warunki kontraktu z klubem prowadzonym przez Diego Simeone, ale Duma Katalonii jeszcze nie osiągnęła porozumienia z ligowym rywalem i wydaje się, że do tego tak naprawdę jeszcze troszeczkę brakuje. Ważne jest, że Duma Katalonii ma go podpisanego, ale tylko do końca czerwca tego roku, więc muszą go sprzedać jeszcze teraz w styczniu, aby cokolwiek na nim zarobić. Chcą za niego otrzymać nawet siedem milionów euro, ale jak za niespełna pół roku kontraktu to naprawdę wysoka kwota. Podsumowując, jeżeli ta transakcja dojdzie do skutku, to będzie to piąty klub w dorosłej karierze Memphisa Depaya. Oficjalnie Sir Jim Ratcliffe, czyli brytyjski miliarder, potwierdził, że jest zainteresowany zakupem Manchester United. Dokładnie to nie on sam, ale jego gigantyczne przedsiębiorstwo chemiczne Ineos, czyli czwarte pod względem wielkości przedsiębiorstwo tego typu na świecie. Oni inwestowali już w inne projekty sportowe, jak między innymi we francuską drużynę Nice, której są jedynymi właścicielami, czy także w ekipę Mercedesa Formule jeden, akurat w tym przypadku są współudziałowcami. Jednak ich plany są coraz to większe i tym razem planują zakup takiego giganta jak Manchester United. Główny dyrektor Ineos w rozmowie z The Times potwierdził, że rozpoczęli działania w sprawie zakupu Manchester United w listopadzie ubiegłego roku, co być może ma wielki wpływ na decyzje podejmowane przez Sir Jima Ratcliffe'a, to fakt, że w dzieciństwie był kibicem Czerwonych Diabłów, a teraz po ogromnym sukcesie finansowym może kupić cały klub. Szacuje się, że jego majątek to nawet piętnaście miliardów euro, A zakup klubu z Old Trafford może być kosztem nawet połowy jego majątku. Szymon Marciniak poprowadził finał mundialu w Katarze. Tam zebrał same pozytywne oceny, no może poza Francją, ale wydaje się, że tym razem FIFA mu nie zaufała. Polski arbiter nie poprowadzi ani jednego meczu na klubowych mistrzostwach świata. FIFA zdecydowała się go nie powoływać do grona sędziów, którzy udadzą się do Maroko sędziować turniej. Aczkolwiek pamiętajmy o tym, że nie jest to taka impreza, w której udział biorą najlepsi sędziowie i często jest traktowane jako forma pocieszenia dla tych, którzy ostatni rok mieli słaby. Były arbiter Rafał Rostkowski zauważył, że FIFA prawdopodobnie nie powoła Szymona Marciniaka do prowadzenia turniejów w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. Pomimo tego, że nie są to jakieś prestiżowe rozgrywki, to Polak jeszcze nigdy nie poprowadził meczu na klubowych mistrzostwach świata, a zawsze i to mógłby wpisać jako osiągnięcie w swojej karierze. W ten czwartek Paris Saint-Germain zmierzy się w Rijadzie z drużyną gwiazd Ligi Saudyjskiej złożonej z piłkarzy Al-Hilal oraz Al-Nasr. Prawdopodobnie będzie to także ostatni pojedynek pomiędzy Cristiano Ronaldo a Leo Messim, o ile ten drugi w ogóle na boisku się pojawi. To jeszcze nie zostało potwierdzone, ale możemy być pewni, że na zielonej murawie znajdzie się Portugalczyk. Co więcej, to C R siedem będzie także kapitanem swojej drużyny. A skoro już wspominamy o Al-Nasr, to władze saudyjskiego klubu po zakontraktowaniu Cristiano Ronaldo i planach pozyskania Sergio Busquetsa mają chrapkę na jeszcze innych zawodników. Tym razem pod lupę trafił Keylor Navas. Rudi Garcia, czyli trener, potrzebuje nowego golkipera i to bardzo szybko, bowiem Ospina jest kontuzjowany. Natomiast Keylor Navas jest tylko rezerwowym w Paris Saint-Germain i nie może liczyć na regularną grę w Paryżu. Co więcej, to ma też swoje lata, a podpisanie umowy z saudyjską ekipą na pewno pozwoli mu sporo odłożyć na sportową emeryturę. Do kolejnego pojedynku, w którym to sędziowie wypaczyli wynik, doszło oczywiście w Hiszpanii. Pojedynek pomiędzy Cadiz a Elche zakończył się remisem po jeden. Ma on jednak bardzo ważne znaczenie dla układu na samym dole tabeli. Obie drużyny w tym momencie znajdują się w strefie spadkowej i kto wie, być może ten mecz zadecyduje o tym, kto końcowo zostanie zdegradowany. W każdym razie arbiter popełnił błąd przy trafieniu Elche w minucie osiemdziesiątej pierwszej. Bramka padła pomimo tego, że chwilę wcześniej jeden z zawodników będących przy piłce był na pozycji spalonej. Nie zauważyli tego ani piłkarze Cadiz, ani sędziowie i to nawet ci na warze. Choć ta sytuacja była sprawdzona przy pomocy wideopowtórek, to jakimś cudem ten spalony został przeoczony. Co więcej, to Cadiz prowadziło od siódmej minuty i tym bardziej taka strata punktów może naprawdę boleć. No i standardowo na sam koniec o tym, co nas dzisiaj czeka. O godzinie dwudziestej pierwszej zostanie rozegrany zaległy mecz siódmej kolejki Premier League pomiędzy Crystal Palace a Manchesterem United. W Pucharze Anglii tylko piętnaście minut wcześniej rozpocznie się rywalizacja pomiędzy Leeds United a Cardiff, a w finale Superpucharu Włoch A C Milan zagra z Interem. Ten pojedynek rozpocznie się o godzinie dwudziestej.
Na dziś to już koniec. Dziękuję Wam, że ten film oglądaliście do samego końca. Jeżeli z niego dowiedzieliście się czegoś nowego, to koniecznie go ocencie, będzie mi bardzo miło. Zapraszam do mnie na Instagrama, bo tam będziecie mogli zadać mi pytania, które później wykorzystam w Q and A. Tak więc jeżeli coś Was interesuje, to nie bójcie się pytać. Życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!